Witam na moim kanale na YouTube Home Food Kryger i dziś zaprezentuję Ci, jak zrobić kotlet mielony z piekarnika. Bez tłuszczu, zapiekany, pyszny, zupełnie inny. Co będziemy potrzebować? Będziemy potrzebować mięso mielone, tu jest około 800 gram. Będziemy potrzebować około 100 gram sera startego, 3 ziemniaczki, 2 cebulki, 3 ząbki czosnku. Będziemy potrzebować jajko, piekarnik, tarkę. Ja nazywam się Dariusz Kryger i zapraszam. Pamiętaj, że możesz pomóc rozwinąć mój kanał, jeśli zasubskrybujesz, oczywiście jak Ci się spodoba to, co tu zobaczysz. Zaczynamy. Pierwsze co, to zetrzemy ziemniaczki. Ziemniaczki zetrzemy tutaj na grubych oczkach, tak? Tak, ziemniaczki mamy starte, ładnie na grubych oczkach. I teraz ważna rzecz, musimy wypłukać te ziemniaki z tej mąki, tak żeby woda była klarowna. Płuczemy zimną wodą. Proszę, woda jest już klarowna, więc możemy to teraz odcedzić, tak jak powinno być. Już nie ma tej mączki ziemniaczanej. Teraz trzemy cebulkę. Cebulkę zetrzemy na trochę mniejszych oczkach, tak? Żeby to było smak tylko dało, tak? Cebulkę mamy już startą. Ładnie widać, rzadko. Teraz dodamy czosnek. Czosnek, jak masz wyciskarkę, możesz wycisnąć. Możesz ten czosnek wycisnąć. Jak nie masz takiej wyciskarki, możesz po prostu posiekać drobno nożem, tak? O. Ok, ziemniaczki mamy na sitko, ale one jeszcze mają w sobie tą wodę. Ja to troszeczkę jeszcze odcisnę. Przełożymy tutaj. Ja gotuję dla siebie, więc nie będę używał rękawiczek żadnych. Jak Ty uważasz, że potrzebujesz w rękawiczkach, proszę bardzo, możesz robić w rękawiczkach, nie mam nic przeciwko. Ja się swoich zarazek nie boję. Połączymy teraz te ziemniaczki z mięskiem i z cebulką, z czosnkiem, tak? To wszystko tutaj dorzucimy. Mamy cebulkę, ziemniaczki, mięsko. Dodajemy do tego 2 jajka.
Proszę bardzo. Dodam, ja tu mam zmieszaną sól z pieprzem razem. Osolmy tak, po prostu sam musisz wiedzieć ile, żeby to miało, nie było ani za słone, ani za mało słone. I teraz musimy to ciasto wyrobić. Ja też to wyrobię ręką, po prostu jest mi wygodniej, tak jak mówiłem, robię dla siebie. Musisz to wszystko wyrobić, żeby była jedna fajna konsystencja. Tak jak widać, mamy tutaj już ładnie wszystko wymieszane. Bardzo dobrze. Dzielimy to wszystko tak na cztery takie części, bo to będą cztery porcje. Ja wcześniej nastawiłem piekarnik na 190 stopni, żeby się już w trakcie, jak ja robiłem to ciasto, nagrzewał, żeby nie tracić czasu. Przygotowałem sobie blaszkę z papierem takim do piekarnika, do pieczenia, żeby to ładnie wszystko się tutaj ułożyło. I formujemy teraz te kotlety. Najpierw rękę proponuję zamoczyć w wodzie, żeby się to ciasto ładnie odchodziło. Tak, to będą cztery porządne kotlety. Układamy i formujemy takie gniazda. Tak, żeby środek było miejsce, bo tu damy jeszcze pewne składniki. Kotlety mamy przygotowane na blaszce, tak jak mówiłem, blaszka jest wyłożona papierem, wszystko uformowane. Tutaj w środku trzeba zrobić dokładnie tak samo, jak widzisz na filmie. Zrób to, co ja zrobiłem, tak? Takie miejsce na to, żeby tu później wypełnić to serem i tu do środka damy jeszcze jajeczko. Teraz wkładamy do piekarnika na około 35 minut na temperaturę 190 stopni. Przez 35 minut 190 stopni, tak? Tak, zobaczcie kochani, podczas pieczenia zebrało się białko. Po prostu no, w mięsie jest woda i jest białko. Ja to najzwyczajniej w świecie zbieram to białko łyżką i wyrzucam. To nie jest nic strasznego. Tak czasami się dzieje, jak jest za dużo w mięsie wody. Także zbieramy to białko dookoła, żeby wszędzie było ładnie sucho i żeby było tylko mięsko. I wkładamy dalej do piekarnika tak, żeby razem było te 35 do 40 minut. Jak są większe porcje, dajcie nawet 40 minut w piekarniku na 190 stopni.
Tak, minęło te 40 minut. Wyjęliśmy to, wyjęliśmy i teraz dodajemy następny składnik. Dodajemy na górę ser tarty. Ja daję Emmentaler. Ty możesz dać, nie wiem, mozzarellę, Emmentaler. Jaki masz po prostu. Co masz w lodówce, jaki ser. Tak dobrze jest, żeby miał te 45% tłuszczu. Wtedy on się fajnie rozpuszcza. I na to jeszcze dajemy jajeczko. Słuchajcie, kochani, ja ten przepis dostałem od swojej znajomej Asi, pani Asi. Zapewniała mnie, że będzie przepyszne i mam taką nadzieję. O, na górę ładnie jajeczko. Jak trochę białka ci ucieknie na bok, nie przejmuj się.
Czyli jeżeli ktoś by miał sprawdzony, fajny przepis, może do ciebie wysyłać też.
Tak jest, napisz, możemy nawet razem zrobić to w interakcji.
Super.
Jest kanał online taki, gdzie mogę gotować na żywo i możemy to razem zrobić.
Zresztą również zapraszamy w każdą sobotę o 12:00. Gotujcie razem z nami na żywo.
Planujemy to zrobić. Jak będą chętni i będą osoby, które chcą się dołączyć, jak najbardziej to zrobimy. I wkładamy na następne 15 do 20 minut do piekarnika. Na tą samą temperaturę. Voila. Ok. Kotleciki mamy gotowe. Wyjmujemy, proszę zobacz, jak to pięknie wygląda. Po tym białku nie ma, tylko tu wyłączę kuchenkę. Po białku nie ma w ogóle śladu. Tak, teraz przełożymy kotlecika. Zobaczcie, po tym białku naprawdę wszystko już można zapomnieć. Mamy piękne mięsko. Możemy teraz troszeczkę pieprzu z solą dać na górę. Proszę bardzo. Ja lubię jeszcze rokulę dać tutaj troszeczkę zielonego tego zdrowia.
Wygląda od razu zdrowiej.
Tak, od razu zdrowiej wygląda.
<laughs>
Słuchaj, i do tego możesz podać dodatkowo jak chcesz. Na przykład zielona sałata, ogórek, pomidor, wszystko razem wymieszać. Tak jak lubisz, z octem balsamicznym. Jak chcesz majonez, daj majonez. Jak chcesz sos jogurtowy, daj sos jogurtowy. Proszę. I teraz będzie chwila prawdy, jak to wszystko wygląda w środku.
Proszę. Widać, mięsko jest upieczone, wszystko ładnie doszło, jajeczko jest ścięte. Tu ser jest rozpuszczony ładnie. Także życzę smacznego. Jeśli Ci smakuje, jeśli podoba Ci się to, co widzisz na tym kanale, pamiętaj, żeby zasubskrybować, pomożesz w ten sposób rozwinąć ten kanał dalej. I co dalej? Życzę smacznego!